<clears throat> Memy o Simsach, część druga. Mam unikatowy i niepowtarzalny wygląd. Mam unikatowy i niepowtarzalny wygląd. Budynie w The Sims trzy. A teraz mój automem. MeriMari grająca w The Sims jeden. MeriMari grająca w The Sims dwa. Gdy chata twoich simów się pali, <laughs> ale to wszystko było twoim sadystycznym planem do fabuły. Mała ja grająca w Simsy, próbując piknąć dwóch idealnych simów, których stworzyłam. Gdy twój sim postawi talerz na środku korytarza i nie może przejść dalej. Elaganda! Balbina Biedak. Jej trzecie nienarodzone dziecko. Kiedy w twoich Simsach dwa pojawi się różowa zupa? Ty, gdy rozpoczynasz po raz pięćdziesiąty nową rozgrywkę w Miłowie. Oh shit, here we go again. Types of headaches, migraine, hypertension, stress. The Sims jeden. Teraz wielki mem dla osób, które chcą umieć budować w Simsach, ale nie potrafią. Dom w Simsach w mojej głowie kontra to, co udało mi się zbudować. Gracz wymyślający wymyślne sposoby na dręczenie simów. Tymczasem szatan. Oj, chciałbym powiedzieć, że jestem twoim wielkim fanem. Zapraszam Was na moją grupę na Facebooku, gdzie możecie swoje memy publikować albo po prostu śledzić to, co na bieżąco wstawiam. Pozdrawiam serdecznie.